Bullseye.
What the fuck?
Idę na dół.
Steve'ek z Jaksowym podchodzi do mnie i sojusz pokazuje.
No, ale i tak mówisz.
Kurwa, palcem, wiesz.
Nie! Ale zajebistego ziomka spotkałem, mam seta żelaznego.
Nie lecę na łapki, wyjebano.
Patrzcie, jaką mamy zajebistą bazę. Tu jeden dzień. I patrzcie, jak tutaj robią. Tutaj każdy buduje. Widzicie, wyjście. No lol, ja nie wyjdę, bo ja nie jestem w gildii. No lol, patrzcie, czekajcie. No, akurat. Piszą do mnie. A, dobra, mniejsza z tym, patrz, to. Widzicie, jak budują. Tak się robi. Gildię o 16 założona, a oni już designy robią. O właśnie. Zajebiście, mi się to podoba. Widzicie? Widzicie? No i dla tych, co tam wszystkich gadali, znaczy pytali się, czy gram, czy nie gram. Coś tam pogram, więc możecie się filmów spodziewać. Kurwa, nie wyjdę stąd. Nie wyjdę chyba. W sumie mam tak daleko mikrofon, że pewnie to będę musiał przygłośnić. O, enchant postawili w końcu, patrzcie, to czekajcie ludzie, jeszcze coś zaenchantujemy. <laughs> Tylko nie wiem, ktoś musiał wypuścić. O, no nie. No nie, nie mogę wyjść.
Nie, źle to zrobić, źle, źle. Nie mogę wejść. O, tak. No bo w sumie tędy nie wyskoczę, no. Kurwa. O, brawo. Devaxes, ty koksie. Dobra, enchant jest. Czekajcie, co ja mogę zenchantować? Budki? No w sumie nie. Czekajcie, miecz. O, proszę bardzo. Pierwszy mieczyk. Ja pierdolę. Nic, nic. Klata, klata, klata. Pierwsza klata na tej edycji. O. No, dobrze było. Kurde, na który ja level Unbreaking 1 mi wbiło, lol. Dobra, widzimy się przy kolejnych odcinkach. Ja zapraszam do łapkowania. No, idziemy kopać. No, później na pewno. Patrzcie, tutaj jeszcze o Minecraft Garu. Pojebany na awku kopię, kurwa, banan na 2 dni. Od razu, patrzcie, banujemy gildię na 2 dni. Tutaj też. O, maluch! O, wunek. Nie, ich nie zaczepiam. Maluch Fighter to nie. Czekajcie, gdzie jest Wunkowski, kurwa? Wunkowski. Jakiś Skylin. Nie znam go. Tego też nie, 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 nie. Ja tu Wunkowskiego szukam. Tam? Nie ma ich, oni chyba śpią. Wiecie, bo jest godzina pierwsza. No. O, Rodeusek, co to za ziomek? Masz mięso. Patrzcie, pójdziemy do góry, wam pokażę co jak. O, widzicie, to jest takie epickie wyjście. Co? Się dało wyjść? Aha. Okej, nie, nic, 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 no. Więc o, do kolejnych, o. Do kolejnych odcinków. No i na razie, siema, cześć.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.